Dzisiaj znowu pokażę swoje takie eksperymenty kulinarne. Tutaj mam w sumie zmieloną kaszę manną, właśnie w młynku do kawy. Zalałem ją właśnie odrobiną wody z resztkami piwa. I takie coś wyszło. To leżało całą noc. I już widzę, że jest takie zwarte i dam to po prostu na papier i zobaczymy, jak to się upiecze. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Także tak to wygląda. To dam już tutaj. No i zrobię teraz te swoje główne przepisy, a to tak po prostu przy okazji powiem, co planuję zrobić. To tak to wygląda. Teraz tak, <clears throat> tutaj mam kaszę kukurydzianą z kolei. Zmielę ją też w młynku na taką, w miarę mąkę. Teraz tak, tutaj mam tą zmieloną kaszę kukurydzianą. No, średnio się zmieliła, bo to drobne, no ale <clears throat> zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podgrzeję wodę, bo to kasza kukurydziana, no ogólnie ona nie jest taka spoista, nie ma tego glutenu, tego takiego naturalnego kleju, który sprawia, że to ciasto ma taką swoją swoistą, fajną konsystencję, dlatego ja dodam trochę łuski babki jajowatej. Dodam trochę sody. Teraz to zamieszam. I dam trochę octu balsamicznego. Teraz to zamieszam. Teraz dodam tej ciepłej wody. Tyle jeszcze to powstało takie gęste, zwarte ciasto. To może dałem za dużo, zaraz się okaże. Tak to wygląda, no trochę chyba jednak za ten, ale dodam jeszcze trochę babki łuski, znaczy no, łuski babki jajowatej. Znowu zamieszam.
To też będzie więcej błonnika, więc też ten indeks glikemiczny z tej upieczonej kaszy kukurydzianej będzie niższy, no bo ogólnie kukurydza ma wysoki indeks glikemiczny i no, u osób, które mają jakieś problemy właśnie z gospodarką cukrową, nie będzie to po prostu pożądane. No i w sumie wyszło takie coś. O, nawet się samo klei, to właśnie jest zasługa babki, łuski babki jajowatej. Także tak to wygląda i też to rozprowadzę na tym. Na blasze do pieczenia. O, może nawet takie coś zrobię. Chyba nawet, chociaż nie, nie będę tego lepił, jakieś takie te. Zrobię takie małe no takie małe placuszki. Nie będę ich jakoś super formował, bo nie jest to w tej chwili dla mnie istotne. To tak zrobię i zaraz przystąpię do kolejnych przepisów. Zaraz pokażę kolejny przepis. Mam z kolei zmieloną kaszę manną w młynku do kawy. To też wsypię to tutaj. Teraz dodam znowu trochę tej babki. Chociaż no, trochę dam jednak tej łuski babki jajowatej. Trochę. I teraz dodam mąki żołędziowej. O, ona jest taka bardzo ciemna i po upieczeniu to w ogóle będzie prawie że czarna. No ściemnieje w każdym razie. Dodam jej trochę więcej i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jestem ciekaw. W sumie już robiłem takie eksperymenty. Zobaczymy, jak to się tym razem będzie prezentować. Dodam trochę sody i zamieszam. Dodam trochę octu i dodam ciepłej wody. No to tak to wygląda. Trochę będzie jednak za rzadkie. No zdecydowanie będzie za rzadkie. Chociaż dodam jeszcze trochę tej łuski babki jajowatej.
No i też w sumie wychodzi takie coś. I też dodam na blachę do pieczenia. Będą takie placki z mąki żołędziowej i kaszy manny. No jednak łuska babki jajowatej, jak się nie używa jajek, czy w ogóle chce się jakoś zrobić takie spoiste ciasto, no to zalana ciepłą wodą, dodana do reszty właśnie przepisu na ciasto, to ogólnie no, robi świetną robotę po prostu. I jeszcze zrobię coś takiego. Mam jeszcze tą inulinę w proszku, która jest w sumie słodka. Także zrobimy takie ciasto żołędziowe bez cukru, ale słodkie. To mam tak. Dodam tej mąki żołędziowej. Dodam łuski babki jajowatej. Znowu dodam sody. Zamieszam. Ja wiem, że to się powinno pewnie jakoś bardziej finezyjnie mieszać i w ogóle, ale ja robię tak i nie chce mi się tak z tym bawić, chociaż pewnie jakość moich wypieków i też ich konsystencja byłaby wtedy lepsza, ale no po prostu tak to robię i mi to nie przeszkadza. Jakbym to robił dla kogoś czy coś, no to bardziej bym się raczej no starał się, żeby jakoś to ten, ale tych moich eksperymentów to raczej nie ma chętnych, bo dużo osób no, z kręgu moich znajomych czy z rodziny to ogólnie patrzy na to tak no nad wyraz podejrzliwie, że też na to biorę poprawkę. No, ja wsypię resztkę tej łuski babki jajowatej i będzie spokój, że już nie będzie przygód z tym. Dobra, zamieszam znowu. No i mamy takie coś. Dodam jeszcze chyba trochę tego octu.
No i zamieszam. I tak już tutaj część wyłożę na ten papier. Wszystko będę zbiorczo piekł tak w temperaturze no, 180 stopni. To mamy takie coś, a ciasto będzie rzadkie bardzo. Może być w środku takie wilgotne, takie będzie mogło być trochę jak placki ziemniaczane, pieczone, ale można zrobić to troszkę inaczej. Zagęszczę jeszcze trochę tym, że po prostu dodam kakao. Zwykłego gorzkiego kakao. I teraz dam tutaj. No teraz to się jeszcze bardziej takie zrobiło zagęszczone i bardzo dobrze. Teraz dodam jeszcze trochę wody. No, ja lubię kakao i ogólnie kakaowe rzeczy, także tak to wygląda. I też, znaczy dodam jeszcze do tego wiórki kokosowe, ale dzisiaj sobie daruję to. Ostatnio jak robiłem podobnego rodzaju ciasto, no to właśnie dodawałem wiórki kokosowe, bo ogólnie też lubię smak kokosa. Ale dzisiaj sobie daruję, pojedziemy po prostu, co to z tej mąki żołędziowej może wyjść i z kakao. Także teraz wyszło ciasto bardzo gęste, czyli też kakao bardzo zagęściło, ale to dobrze. I tak jak mówiłem, to będę piekł w temperaturze 180 stopni, tak zobaczę przez 40 minut. Będę obserwował, jak to się będzie piekło i ile to czasu zajmie i tak dalej. No i efekty tego też potem pokażę. Także jeszcze się okaże, jak to w ogóle wyszło. Sam jestem ciekaw. Także potem pokażę już po upieczeniu, jak to wszystko się zrobiło. No tak wyglądają moje wypieki. No to to jest to z kaszy manny i co tam zostawiłem zalane wodą z piwem. No to tak to wygląda.
No, pachnie całkiem nieźle. No i tutaj są kolejne. Tutaj są te ciastka z tego. No to takie, no trochę, ale ogólnie są wypieczone. Tutaj też. Takie może trochę bardziej ten, ale tak to wygląda. To z mąki żołędziowej. No a to z tej inuliny z kakao właśnie i z tym. I z mąką żołędziową. No to z kolei wyszło takie, chyba specyfika po prostu tej mąki, że takie wyszło ten, ale no pachnie bardzo ładnie i sobie na pewno tego spróbuję. Ogólnie myślę, że jest wypieczono. Gotowało się, znaczy piekło się ponad 40 minut. No, mógłbym jeszcze, może jeszcze zostawię, nawet zobaczę, ale ewentualnie sugerowałbym jeszcze sobie zostawić, ale dla mnie już będzie chyba raczej wystarczająco dobrze upieczone. No ma ciekawy zapach, także no, będę miał już co jeść. Także taki kolejny eksperymentalny przepis z no, nietypowych bardzo składników.